Siemano YouTube, cześć, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek, bardzo miło, kłaniam się nisko. Lecimy z update'em rynku, standardowo to nie są porady inwestycyjne, to jest moje prywatne zdanie, jeżeli ktoś chce porad, proszę iść gdzie indziej. Na poprzednim filmie mówiłem o tym, że możemy mieć delikatną bujankę, aczkolwiek po H T S-ie dalej moim kierunkiem jest ta strefa tutaj, czyli sto trzynaście sto piętnaście, czyli nowa A T H na Bitcoinie, podbitka na rynku. I ostatni film z Aquantikiem, gdzie mówiliśmy o tym, że ten tydzień może być zielony i że jest sporo informacji, które na to wskazuje, w szczególności na altach. I tak też się, moi drodzy, wydarzyło, więc przechodzimy przez intro i startujemy. Dobra, jesteśmy już po intro, moi drodzy, także lecimy z update'em rynku. Standardowo zaczynamy od Bitcoina. Bitcoin dalej w konsolidacji, tak naprawdę nie dzieje się tutaj absolutnie nic. Bitcoin się kisi, ale to kiszenie bardzo fajnie wpływa na dominację Bitcoina, która dostaje odreagowanie po tym mocnym dropie. Teraz pytanie, czy to będzie kolejne odreagowanie? Boom. I powiedzmy z tej strefy pójdziemy dalej atakować wyższe szczyty? Nie wiem, to dopiero się okaże. Już nie będę teraz się łudził, że to jest lokalny top. Nie będę się łudził, że teraz ten kapitał cały przejdzie w alty, aczkolwiek dobrze by było, bo szczerze powiedziawszy dzisiaj walentynki, więc kończy się pomału czas, bo spodziewałem się, że w połowie lutego zacznie się na tym rynku dziać i dalej trzymam się przy swojej tezie, że dobrze byłoby zobaczyć w końcu jakieś większe wzrosty i mocniejsze odreagowanie, w szczególności na dominacji. Dobrze byłoby również zobaczyć na Ethereum jakieś mocniejsze, że tak to nazwę kulturalnie, pierdolnięcie do góry, z uwagi na to, że wiele osób naprawdę już spodziewa się zakończenia całkowicie hossy. Twitter pokazuje, że niewiele osób już tak naprawdę wierzy we wzrosty. Rynek krypto w całym, to są ok, z dwunastego, czyli sprzed dwóch dni, ale to są akurat ważne rzeczy, które chcę Wam pokazać. Rynek krypto krwawi, natomiast E T H wydrukuje wielu cierpliwych milionerów, aż na końcu ktoś Wam powie, że było łatwo. Ja również się z tym zgadzam, że rynek krypto wydrukuje jeszcze nie jednego milionera, w szczególności Ethereum wydrukuje niejednego milionera. I tak naprawdę to nie jest pytanie czy, moim zdaniem oczywiście, tylko pytanie kiedy. Tak bym chciał do tego podchodzić. I teraz, okej, ciekawa predykcja, że Trump wyznaczył szczyt bańki memcoinowej. Zobaczymy. Zobaczymy, czy teraz ten kapitał przejdzie w alty. W tym tygodniu środa była bardzo bardzo ciekawym dniem, jeżeli chodzi o wydarzenia, na korzyść rynku tak naprawdę. Nie spodziewam się niczego innego, jak w końcu informacji o tym, że U S A zacznie drukować. Ja cały czas w D C A skupuję sobie Ethereum kulturalnie, powoli, pomalutku, powolutku. Cały czas kumuluję sobie eterki, ale to jest tylko i wyłącznie D C A, więc tutaj nie będę patrzył na cykliczność, tutaj po prostu holduję Ethereum do, do dużo wyższych poziomów. X dziesięć od teraz myślę lekko i czy to będzie w perspektywie dwóch lat, pięciu czy dziesięciu, nie interesuje mnie to, to są pieniądze, które są przeznaczone na emeryturę. Natomiast jeżeli chodzi o to, co aktualnie widzę na rynku, to do momentu, aż cokolwiek się nie zacznie dziać na Bitcoinie, myślę, że nic absolutnie się większego nie wydarzy. Dobrze byłoby zobaczyć dzisiaj piątek, więc jakiś sensowny ruch w jedną bądź w drugą stronę. My jesteśmy prywatnie poustawiani na longi, longujemy i Bitcoina, i Ethereum, kilka altów, więc zobaczymy, jak nam to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że pójdzie po naszej myśli, aczkolwiek no to wiadomo, to nie, nie chodzi o myślenie życzeniowe, tylko chodzi o to faktycznie, co rynek chce nam pokazać i to, co rynek będzie rozgrywał, żeby to wykorzystać. Jeżeli chodzi o kalendarz ekonomiczny, dzisiaj akurat nic szczególnego, bardziej pod Forex. W następnym tygodniu, proszę bardzo, tutaj dzień wolny całkowicie, poniedziałek, wtorek, ale to A U D, środa, protokół z posiedzenia F O M C, więc w zasadzie w tym tygodniu nic więcej ciekawego nie będzie dla rynku krypto. Tak naprawdę tutaj kwestie istotne typu zapasy ropy naftowej, ale to bardziej pod Forex, to nic, co mogłoby jakoś mocniej wpłynąć na rynek krypto, więc gdybym ja miał poddać się jakiejś odrobinie spekulacji, to chciałbym zobaczyć w końcu wyjście do góry, z uwagi na to, że tutaj w środę mieliśmy zgarnięcie płynności z dołu, czwartek też fajnie wyciągnięty, więc chciałbym zobaczyć wyjazd do góry po wyższe poziomy i chciałbym w końcu zobaczyć, aż ten rynek zacznie się ruszać, sensownie ruszać, tak jak miało to miejsce chociażby w listopadzie czy w grudniu i tak jak miało to miejsce w zeszłym roku aż do marca. Tak, czyli chciałbym zobaczyć jakieś większe ruchy na Bitcoinie i przede wszystkim chciałbym zobaczyć spadek dominacji, więc teraz dwie sprawy. Pierwsza, jeden możliwy scenariusz jest taki, że Bitcoin będzie dalej poruszał się w range'u bocznym, dominacja będzie spadać i alty będą rosnąć. Drugi scenariusz jest taki, że Bitcoin zrobi faktycznie nowy szczyt, podejdzie do tej strefy sto trzynaście sto piętnaście, czyli powiedzmy te poziomy sto czternaście czterysta i tutaj zacznie się konsolidować przy spadającej dominacji i wtedy zobaczymy faktycznie alt season. Chciałbym, żeby zaczęły rosnąć, e, projekty fundamentalne w końcu, no bo jeżeli tak się nie wydarzy w lutym czy najpóźniej w marcu, to poważnie zastanowię się nad kwestią wyjścia z rynku. I teraz zobaczcie, dalej, D X Y na razie wygląda to naprawdę dobrze. Tutaj trzeciego lutego, no to wszyscy wiemy, co się wydarzyło.
Aczkolwiek wygląda to naprawdę tak, jakby D X Y chciał zrobić mocniejszą korektę, co jest oczywiście na korzyść dla Bitcoina. W I X dalej nisko, więc tutaj absolutnie nic się nie dzieje. Jeżeli chodzi o indeksy amerykańskie, one są praktycznie cały czas na swoich A T H, czy to Nasdaq, czy to S P X. Tutaj nie ma mowy o jakiejś większej korekcie, czy o zmianie trendu. Tutaj oczywiście prowadzone po H T S-ie, z D jeden bardzo ładnie to wygląda i tak samo spodziewam się, że zachowa się Bitcoin. Jeżeli chodzi o złoto, złoto w ogóle robi niesamowitą robotę. Mocniej rozgrywałem tutaj z tych poziomów, w tym okresie tutaj fajnie wchodziło, aczkolwiek złoto ja po prostu holduję i nie zamierzam go ruszać. Srebro też bardzo sympatycznie, natomiast jeżeli chodzi na tę chwilę o rynek kryptowalut, czekam po prostu na to, co zrobi Bitcoin. Myślę, tak jak każda osoba z nas po prostu na to czeka. I dla mnie dziewięćdziesiąt procent, że będzie to ruch do góry. Oczywiście wiadomo, każdy niech z Was robi sobie swoją analizę. Ja dalej trzymam się swojego planu, że ten rok do wakacji powinien naprawdę zaskoczyć niejedną osobę z nas, jeżeli chodzi o wzrosty. I tak bym, mm, te-, bar-, bardzo życzę sobie, żeby się tego po prostu trzymać. I tyle w temacie. Moi drodzy, nie ma co bić piany więcej. Zapraszam serdecznie do Fire'a, dlatego że dzisiaj z okazji Walentynek, Valetudo, analiza, robię drobną promocję, czternaście procent o godzinie czternastej czternaście, tak żeby było romantycznie. Promocja będzie obowiązywać przez czternaście godzin, także wszystko czternaście, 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 żeby było romantycznie, zajebiście, przejrzyście, fajnie. Także panowie, zróbcie w końcu prezent swoim kobietom i weźcie się w końcu, kurwa, do roboty. Peace out, pozdrawiam serdecznie, siemano, cześć.